I tak to już wygląda. To danie, tutaj jest reszta. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was kolejne pyszne danie i tym daniem będą klopsiki z mięsa mielonego, mieszanego w sosie koperkowo-śmietankowym. Macie na moim kanale już w sosie pomidorowym i dlatego, że nie mam na moim kanale w sosie koperkowo-śmietankowym, chciałam Wam to pokazać. Pokażę Wam tą podstawę robienia tych klopsików i na koniec zrobię Wam w sosie koperkowym, ale jeżeli ktoś nie lubi, nie może śmietany, można zrobić również w sosie własnym, to znaczy bez śmietany i bez mąki. A więc gotujecie 20-25 minut i są już gotowe. Takie klopsiki możemy jeść z ziemniakami, z kaszą, z makaronem jak najbardziej. Taką opcję bardzo lubią dzieci właśnie z makaronem. Jeżeli macie w domu jakichś niejadków, to jak najbardziej z makaronem zaserwuję. Teraz przejdę już, pokażę Wam, jakie robię to danie. I oczywiście, jak można prosić o suby, o łapki. Ja Wam pokażę te składniki. Tutaj mam mięso wieprzowo-wołowe. Tutaj mam wodę, około 100 ml i do tego daję 3 łyżki bułki tartej. Mieszam. I to sobie stoi, ponieważ bułka musi napęcznieć. Jedno jajko, małą cebulkę. Możemy dać do środka również łyżeczkę musztardy. Będzie miało lepszy smak. Dodamy również na koniec jeszcze z łyżkę koperku świeżego. Oczywiście śmietana słodka, z 2-3 łyżki mąki. Olej do smażenia, albo oliwę, albo smalec, albo masło klarowane, co używacie. Te klopsiki zalewamy oczywiście wodą i one powinny być przykryte. Pieprz czarny, sól, troszeczkę tymianku, troszeczkę papryki słodkiej, troszeczkę ostrej. Mam czubrycę. Jeżeli nie macie, możecie dać z pół łyżeczki ziół prowansalskich albo ziołowy pieprz, łyżeczkę. Jeżeli bym czegoś zapomniała, to proszę zawsze spojrzeć w przepis na dole. Tam powinno zawsze być podane. Oczywiście po obsmażeniu możemy dać jedną marchewkę, taką 80 gram. Możemy dać również z pół cebuli, czy jedną małą, czy średnią cebulę, kawałek pora, kawałeczek selera. Mimo że to będzie sos koperkowy, przejdę do pokrojenia sobie cebuli drobniutko w kostkę.
Oczywiście możecie na desce. I teraz wkładam do środka tą cebulę, jedno całe jajko, oczywiście tą bułkę namoczoną. Bułka musi być, bo Wam wtedy to mięso się spulchni. To jest bardzo ważne właśnie przy kotletach mielonych, jak również przy klopsikach albo pulpecikach. Tutaj mam taką średnio ostrą musztardę. Dokładam łyżeczkę musztardy i teraz przyprawiam łyżeczkę pieprzu ziołowego, pół łyżeczki tymianku, czubrycę zieloną z czerwoną, również dołożę łyżeczkę, papryka, również łyżeczkę. Jak nie ma dzieci, to odrobinkę szczypty ostrej, bo one już tu muszą być przyprawione. Ten farsz tu musi być już dobrze przyprawiony, musi być smaczny. I oczywiście z pół łyżki albo łyżeczka, łyżeczka czubata soli na początek dajemy, ale później do sosu będziemy musieli na pewno dać również taką jedną łyżeczkę. I teraz to wszystko już mieszamy. Ja również mam gałązkę lubczyka, umyłam i teraz oberwałam te listki, pokroję, te gałązki włożę do sosu. I tutaj mam szczypiorek i teraz kroję to wszystko razem. To da naprawdę dużo lepszy smak. I teraz mieszam to wszystko razem. 2-3 minutki. I doprawiam wtedy jeszcze solą, pieprzem. Możecie tak samo robić każde jedne klopsiki czy pulpety. A na koniec tylko do sosu dajecie albo przecier czy pomidory. Macie w sosie pomidorowym. Albo w sosie własnym można robić również. I tutaj mam kolorowy pieprz. Dam jeszcze troszeczkę pieprzu kolorowego z pół łyżeczki. To jest biały, czerwony, czarny razem. I on Wam da tutaj super smak. Próbuję. Jeszcze troszeczkę soli bym dała. Moja sól jest łagodna, a więc dam z pół łyżeczki jeszcze soli. I to wszystko. Teraz mięso sobie czeka z 5 minut i zaraz biorę się za smażenie. I zanim mi się nagrzeje, mogę sobie robić już te klopsiki. I odkładamy. I gotowe. Już sobie pokroiłam seler, por, cebulkę, natkę pietruszki. Tutaj mam kawałeczek jeszcze pietruszki korzenia. Jeżeli macie pasternak, jak najbardziej możecie dać kawałeczek pasternaka, bo nie zawsze pietruszka tutaj za granicą się zdarza. Luksus kolejny, ale już wspomniałam o tym kiedyś.
Ok, to sobie czeka. To mi się już prawie nagrzało, teraz większe, bo już mam te kulki zrobione. I wsypuję 3 łyżki mąki na talerz. Takie dobre, mogą być nawet 4 płaskie. Patelnia się już nagrzała, a więc daję 2 łyżki oleju, łyżkę oliwy. Teraz już wkładam na to patelnię te klopsy. Te pulpeciki wkładam już tu. Obtaczam wszystkie i wkładam na patelnię. I już możemy obracać te pierwsze, bo nie mogą się Wam przypalić. To jest bardzo ważne. Tą czynność musimy wykonać szybciutko, ponieważ mąka się szybko pali. Musimy od razu zmniejszyć ten olej na patelni. Ta akurat moja się bardzo szybko grzeje. Możemy sobie już wcześniej przygotować mące. Obtaczamy i szybciutko na patelni. One nie mogą stać długo w tej mące. Najlepiej, żeby nie stały długo w tej mące. I już ostatni. I obracam resztę. Teraz do tego wrzucam te wszystkie warzywa już. I to mi się smaży. Tak z 2-3 minutki. Możemy jeszcze raz obrócić. Dajemy jeszcze tą resztkę mąki. Tak to już wygląda. Można troszeczkę tak poruszać. To jest moja opcja. Tak nie widziałam nikogo, ale Wam powiem, to funkcjonuje. Teraz zalewam wszystko wodą. Mam litr. Tak powinno być, żeby były zakryte. Przynajmniej tak u mnie jest. Teraz to, co mogę zrobić, to jeszcze sobie przyprawię. Już się zaczyna gotować. Zmniejszę o połowę. Z łyżeczkę soli. Z pół łyżeczki pieprzu czarnego. Łyżeczkę ziołowego. Jak macie czubrycę, dajcie do sosu też z łyżeczkę czubrycy. Na pewno nie zaszkodzi. I przygotowałam sobie czosnek. Można dać go do środka, chociaż z pół. Wtedy będą miały klopsiki fajny smak. Ale jak tak wrzucicie, to ten smak z czosnku się również nagotuje. Nie ma problemu. Mieszamy.
I przykrywam. Wyłączyło się, 20 minut minęło. Tak wygląda już ten sosik. Wyciągam i próbuję. I proszę zobaczyć, jest ugotowany. Super. Naprawdę coś pysznego. Dam śmietanę. 50 do 100 ml. Z łyżkę koperku. Ja mam zawsze mrożony, pocięty, kupuję taki duży pęczek. Daję do dwóch, trzech woreczków, a więc mam zawsze pod ręką. I proszę zobaczyć, tutaj są te kaper. I na koniec możemy dać chociaż łyżeczkę. One są takie, łyżeczkę dwie. Możemy dać troszeczkę tego sosu. Nie zaszkodzi, ponieważ ten sos nie może być mdły. Włączamy, bo mi się po 20 minutach wyłączyło. Włączam na całego, można powiedzieć, na 9. I tak to już wygląda. I mieszam. I nie stukam, widzicie? I jeszcze to, co mogę dać, chociaż łyżeczkę małą masła. I ja już na koniec zawsze troszeczkę daję pieprzu, ponieważ śmietana zabierze zaraz smak, a więc troszeczkę pieprzu daję. Teraz naleję, pokażę Wam, jak wygląda. Możecie dać troszeczkę więcej śmietany, będzie jasny, ale proszę zobaczyć, ja myślę, że taki kolorek jest również bardzo fajny. Mieszam na jeden, a więc na koniec musimy dać jeszcze z pół łyżeczki soli. Zaraz będzie gotowe, zagotuje się z minutkę, dwie. Gotowe. A więc summa summarum, wszystko razem, pół godzinki i macie danie gotowe. Jeżeli tak zrobicie, to Wam powiem, że będzie zawsze smaczne i Wam nikt nie odmówi. I tak to już wygląda. Zapraszam bardzo serdecznie.